Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Poniedziałek, 3 sierpnia, dochodzi godzina 13. Ja mam na imię Agata Jaslarz, nie wiem, czy kojarzycie, jestem doradcą finansowym w Wielkiej Brytanii, głównie zajmuję się kredytami hipotecznymi dla inwestorów i przeważnie ode mnie można usłyszeć na temat kredytów hipotecznych, ale dzisiaj troszeczkę zmiany. Postanowiłam nagrać troszeczkę inny film. Bardziej myślę, że to będzie wskazówka dla osób, które planują rozpocząć jakiś biznes i mają już pewne plany i tak naprawdę chciałyby osiągnąć sukces w tej dziedzinie. Ja Wam powiem, jak ja to zrobiłam i czym ja się motywowałam i jaki był mój cel, ale też postaram się podpowiedzieć Wam kilka rzeczy, tak żebyście mogli z tego wyciągnąć jak najwięcej. Jeżeli Wam się spodoba ten film, mogę powiedzieć troszeczkę więcej na ten temat. Postaram się, żeby było krótko, chociaż jak się rozpędzę, to tak to może chwilę zająć. Także jeszcze raz witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy live, może wideo, będzie miał nazwę Co według mnie oznacza sukces w biznesie. Przejdźmy może od razu do konkretów, żeby nie zajmować Wam czasu. Przede wszystkim, aby osiągnąć sukces w biznesie, najpierw trzeba mieć cel. Bez celu, generalnie, jeżeli nie macie celu i nie wiecie, co byście chcieli jeszcze, to nie da się nigdzie dojść i nie da się konkretnie podążyć tą drogą, tak? Więc ja Wam powiem tak, mój cel już tak w 2012, 2013 roku to było generalnie inwestować w nieruchomości. I w związku z tym postanowiłam, że ten cel będzie moim takim długoterminowym, długofalowym i zakładam sobie ramy czasowe pomiędzy 5 a 10 lat, że będę w stanie już zbudować pewne portfolio. I wszystko fajnie. Powoli zaczęłam realizować kroki, czyli takie mini cele, które sobie założyłam i stwierdziłam, że najpierw muszę te cele, takie mini cele powiedzmy na jutro, na pojutrze, na za tydzień, na za miesiąc, co bym chciała osiągnąć za 3 miesiące, co za pół roku, co za rok, co przybliży mnie do inwestycji w nieruchomości. Dla mnie kupowanie nieruchomości to było coś wow! Ja nigdy nie kupiłam na przykład w Polsce nieruchomości, a tym bardziej w Anglii. I dla mnie nawet nie wiedziałam za bardzo, od czego zacząć, jak się kupuje taką nieruchomość. I to było na zasadzie wyzwania. Postanowiłam, że właśnie celem będzie inwestowanie, a jednym z pierwszych mini kroków, jaki sobie założyłam, to praca w agencji nieruchomości i ja stwierdziłam, że ja dostanę tą pracę.
Troszeczkę się nakombinowałam, w rezultacie nie chcieli mnie przyjąć na etat, ale udało mi się ugrać wolontariat, co bardzo fajnie poszło i przez 2 lata zdobyłam naprawdę ogromne doświadczenie w wynajmie nieruchomości tutaj w Anglii. Przy tym mogłam obserwować inwestorów nieruchomości, jak oni działają, więc świetnie, bo połączyłam tak naprawdę pracę z wiedzą, co dało mi ogromną satysfakcję przede wszystkim. Jednym z następnych moich celi, już sobie notatki zrobiłam, żeby później nie zapomnieć, żeby nie przechodzić w następny z tematu na temat. Właśnie jednym z moich następnych celi było no, przede wszystkim nauka angielskiego. Jak ja przyjechałam tutaj do Anglii, to niestety nie umiałam dobrze angielskiego, musiałam się go o wiele lepiej nauczyć. Jednym z następnych kroków, takich większych kroków, było właśnie nauka na doradcę finansowego. Oczywiście to się wiązało z dużą ilością nauki, motywowaniem się, nie odbieganiem od tematu czy wyjściem z znajomymi. Jeżeli byłam w pracy, to po pracy do domu zrobiłam tylko kilka rzeczy, które musiałam czy posprzątać, czy zjeść, czy zrobić zakupy i od razu w kierunku nauki, tak? Więc trzeba było zdać 7 egzaminów, których nie było łatwo zdać. Nie zdałam wszystkich za pierwszym razem, ale oczywiście jak już zdałam większą część, no to już była motywacja, żeby to skończyć. Także właśnie nie byłam pewna, jak kupić nieruchomość. W sumie powiedzmy szczerze, nie miałam pojęcia. I właśnie dlatego postanowiłam, że bycie doradcą finansowym na pewno pokaże mi, jak się kupuje taką nieruchomość i jak działają inwestycje. Wtedy w ogóle jeszcze nie wiedziałam, że można wyciągać kapitał z nieruchomości i inwestować w następne. Także rzeczy, których się dowiedziałam jako doradca finansowy, to myślę, że to był strzał w dziesiątkę i to była jedna z takich mini celi, które zdecydowałam, że zrealizuję, która przybliży mnie do tego głównego celu właśnie inwestycji w nieruchomości. Dlatego wszystkie pomysły, jakie miałam, które realizowałam, jeszcze robiłam na przykład rent to rent. Też ciekawie było, jako letting agent już miałam doświadczenie w wynajmie, także ten rent to rent też był jednej z opcji, żeby na przykład zaoszczędzić pieniądze na depozyt, żeby nauczyć się zarządzania kapitałem i żeby powoli wejść w jakiś biznes, tak? Bo jeszcze nie miałam żadnego doświadczenia i nie wiedziałam, z czym to się wiąże. Także to akurat na moim przykładzie to były takie mini cele, dzięki którym tak naprawdę zaczęłam inwestować faktycznie w nieruchomości. Myślę, że bez nich też bym zaczęła, ale one naprawdę rozświetliły mi drogę i zrozumiałam schemat i jestem z tego bardzo dumna i szczęśliwa. Później oczywiście jako broker musiałam zacząć pracę, musiałam zdobyć doświadczenie i nauczyć się tego wszystkiego, bo same zdanie egzaminów, a praca jako brokera to są tak naprawdę dwie różne rzeczy.
Także to jest taka moja droga. Tak naprawdę Wasz sukces będzie na podstawie tego, co Wy zdecydujecie robić, tak? Jeżeli zdecydujecie, że nie wiem, że chcesz schudnąć na przykład, czy chcesz zostać mechanikiem samochodowym, czy chcesz być graphic designerem, to Ty podejmiesz swoje kroki i sam zdecydujesz, co będzie dla Ciebie najlepsze i co powinieneś zrobić, tak? To jest akurat mój przykład, jak ja sobie założyłam. Moja siostra też inwestuje w nieruchomości, aczkolwiek mamy troszeczkę inny cel, ponieważ ja jestem skupiona na tym, żeby mieć cash flow miesięczny. Dla mnie tam kilkanaście tysięcy funtów miesięcznie wpływu to jest całkiem ok. Moja siostra na przykład ma inny cel, jest mieć 10 milionów w gotówce, także ona podejmuje inne kroki w związku z inwestowaniem i robi troszeczkę inne strategie. Także tutaj nie ma takiej jednej opcji, którą musisz wybrać albo robić to, co ktoś robi. Ty musisz zrobić to, co Ci się podoba, to, co przeanalizowałeś i czujesz się z tym dobrze, tak? I chcesz podjąć wyzwanie tak naprawdę, bo to jest wyzwanie. Jeżeli zrobisz wszystko tak, jak powinieneś i faktycznie, na przykład jeżeli chcesz być inwestorem i zaczniesz kupować te nieruchomości, no to wtedy jest sukces, tak? Czyli że cel, który sobie założyłeś, zrealizowałeś, więc jest świetnie. Ważną rzeczą, żeby zdać sobie sprawę przede wszystkim w życiu, jak to jest, że wszystko, co chcemy, albo każdą decyzję, jaką podejmujemy, to zależy od nas. Nie od rządu, nie od prezydenta, nie od sąsiadki, nie od mamy, nie od taty, od nikogo. Oczywiście jak byliście mali, no to rodzice za was decydowali. Jeżeli jesteście już dorośli, no to sami podejmujecie decyzję, czy chcecie na przykład kupić nieruchomość, czy ją wynajmujecie, czy teraz się decydujecie na dzieci, jakiego macie partnera, czy żonę, gdzie pracujecie, ile zarabiacie, tak? No to tak naprawdę nikt nie jest tego w stanie zmienić, tylko wy. I to jest zawsze wasza decyzja. Jeżeli jesteście w pracy, której nie lubicie, to też jest wynik waszego działania albo braku tego działania, tak? No bo zawsze można to zmienić. Czy miejsce zamieszkania zawsze można zmienić? To tak naprawdę nie jest problem. Jeżeli będziecie chcieli osiągnąć jakikolwiek cel, tutaj problemów zawsze będzie po drodze dużo i trzeba będzie nauczyć się je rozwiązywać. Więc jeżeli zakładasz sobie cel, to tak naprawdę z mojej strony zrobisz wszystko, żeby go osiągnąć, tak? Więc musisz zdać sobie z tego sprawę, że to Ty jesteś odpowiedzialny za swój budżet, za swoje finanse, za to, gdzie pracujesz, jakie masz wykształcenie, czego się uczysz. Jeżeli masz dzieci, to również za dzieci odpowiadasz. Oczywiście nie jest tak łatwo, jak na przykład być po prostu w parze z żoną, tylko bez dzieci, ale no cel to jest cel, tak? Robisz to po coś i no jeżeli go wykonasz, no to dostaniesz to, czego pragniesz, tak? No to chyba świetnie.
Więc tutaj warto sobie zdać sprawę, bo z tego, co zauważyłam u doradców facebookowych, wiele osób uważa, że to na przykład prezydent jest odpowiedzialny, rząd i wszyscy inni za ich życie, tylko nie oni sami. Także to jest jedna z najważniejszych informacji, którą musisz wiedzieć. Też następna rzecz, jeżeli zdecydujesz, że nie inwestujesz w nieruchomości, bo nie masz pieniędzy, to tak naprawdę zamkniesz ten temat i nigdy nie osiągniesz tego celu, tak? Jeżeli postawisz sobie pytanie, co mam zrobić, żeby zdobyć te pieniądze i ile mi to mniej więcej zajmie, ile oceniam, że jestem w stanie na przykład włożyć miesięcznie i z tego obliczenia wychodzi mi, że za 3 czy 4 lata będę w stanie kupić nieruchomość, będę miał na depozyt, to super, no to właśnie jest to, co powinieneś zrobić, tak? Zastanowić się, jak mogę to zrobić, żeby to zadziałało. Więc to jest taka podpowiedź z mojej strony, nie poddawać się. Jak zaczynałam, też nie miałam pieniędzy ani na depozyt, ani nie byłam brokerem, nie miałam żadnego doświadczenia i kupowanie nieruchomości dla mnie było czarną magią i oczywiście inwestorów nieruchomości kompletnie sobie inaczej wyobrażałam, niż faktycznie jest. Także jeszcze jedna wskazówka z mojej strony. Jak zaczniecie się interesować, może nie, że koniecznie nieruchomościami, ja podaję na swoim przykładzie, ale postawicie sobie faktycznie ten cel i zaczniecie iść krok po kroku i realizować te swoje pomysły, nagle zaczną się Wami też interesować znajomi w pracy, czy rodzina, czy sami będziecie chcieli się pochwalić, na przykład żonie, jeżeli masz żonę, czy męża, no prawdopodobnie jeżeli postanowisz taki większy cel, no to będziesz chciał się pochwalić, tak? Musicie też wiedzieć, że ludzie nie będą Was za bardzo rozumieć. Traficie też na dwa różne rodzaje osób. W pracy często, często w rodzinie. Czasami się zdarzy, że i również partner może być negatywny albo pozytywny. I to jest bardzo ważne, bo osoby, które są w Twoim otoczeniu, mają bardzo duży wpływ na Ciebie przede wszystkim. Więc jeżeli Ty im powiesz, załóżmy na moim przykładzie, że postanowiłem, że będę kupować nieruchomości, będę inwestorem, to negatywna osoba, najgorzej jeżeli to jest Twój partner, czy ktoś taki bliski dla Ciebie, gdzie jego zdanie jest naprawdę ważne, powie Ci, że no chyba oszalałeś, wyśmieje Cię, gdzie Ty chcesz kupować nieruchomości, Ty chyba w ogóle nie rozumiesz, kolega kupił, stracił i Ci będą straszne historie opowiadać, pocinać ci skrzydła, śmiać się z Ciebie i to będzie na zasadzie takiej dla Ciebie niepewności, a później możesz tak naprawdę zastanowić się, a po co mi to tyle pracy i w ogóle chyba jednak dam sobie spokój, tak? Więc osoby w naszym otoczeniu mogą naprawdę nas demotywować, a przez to możemy po prostu nie próbować nawet osiągnąć naszego celu, tak? Po prostu zapomnieć o nim, żyć z dnia na dzień, chodzić do pracy od, nie wiem, od 9 do 17 i tak sobie życie płynie, że do 60 będziesz pracował, nie będziesz widział za bardzo swojej rodziny, bo większość czasu będziesz spędzał w pracy po to, żeby zarobić pieniądze, które później wydasz i tak w kółko, tak? Ale jeszcze drugi typ osób, tutaj warto właśnie zwrócić uwagę, że możesz dwa różne typy osób spotkać i jeden typ osób pozytywnych warto trzymać przy sobie, a negatywnych po prostu unikać, nie rozmawiać z nimi na ten temat, nie chwalić się. Ja sugeruję po prostu uciąć kontakt, tak? Ciężko jest, jeżeli to jest wasz partner i macie majątek razem i on definitywnie mówi, że nie będziesz się tym zajmował i nawet nie chce o tym słyszeć, to masz dwa wyjścia, albo właśnie nie mówić nic, no albo zmienić partnera, tak? Jeżeli to jest taki naprawdę ogromny cel twój na przyszłość i jesteś pewny, że chcesz to robić i potrzebujesz wsparcia drugiej osoby, no to to jest jedna z rzeczy, którą musisz rozważyć i jakoś rozwiązać, tak? Nie mogę Ci podać rozwiązania, ponieważ każdy sam decyduje, tak? Czy jakie rozwiązanie będzie dla niego najlepsze i co konkretnie chce osiągnąć. Ja na przykład mam partnera, który ma podobny cel do mnie, więc idziemy w tym samym kierunku, rozumiemy się i uzupełniamy, więc to jest świetne. Więc właśnie chodzi o tą pozytywną drugą stronę osób, której powiesz, że myślisz, żeby zacząć inwestować w nieruchomości, oni Ci powiedzą już super, tak, skąd taki pomysł, bardzo fajnie, ciekawy, ja znam kogoś, kto zna kogoś, więc może Ci pomoże, jeżeli byś coś tam potrzebował wiedzieć, może poszukamy w internecie. I to jest taka osoba, która automatycznie od razu zacznie Cię wspierać. Ona będzie chciała, nawet to jest po prostu, to wynika z środka, ze środka ta osoba jest po prostu dobra. Nie ma jakichś problemów wewnętrznych ze sobą, nie jest zazdrosna, tylko po prostu czuje się fajnie, chce działać i raczej na tej zasadzie, że jeden drugiego wspiera, niż jeden drugiemu podcina skrzydła, tak? Ludzie nieszczęśliwi w życiu, nie wiem czemu, mają tak, że lubią podcinać skrzydła, także warto sobie zdać sprawę, kogo mamy w swoim otoczeniu. Jest jeszcze grupa osób, która powiedzmy taka antyspołeczna trochę, że niekoniecznie czuje się dobrze w towarzystwie, nie lubi spędzać dużo czasu z innymi ludźmi i lubi sobie tam na przykład sama dziobać w komputerze. To też jest okej. Wcale nie musi być tak, że musi się nagle otaczać wszystkimi inwestorami, chociaż według mnie networking jest bardzo ważny. Ja na networkingu poznałam bardzo wartościowe dla mnie osoby, z którymi teraz współpracuję i pozdrawiam bardzo serdecznie. I na networkingu dowiesz się bardzo dużo kluczowych informacji, które możesz sam główkować, jeżeli chodzi o nieruchomości oczywiście. Jeżeli będziesz sam główkował w domu, możesz ich nie znaleźć w internecie, a możesz przyjść na takie spotkanie i ktoś Ci może po prostu w 2 minuty odpowiedzieć na Twoje pytanie, nad którym na przykład pół roku główkowałeś i nie mogłeś jakby wyjść z tego, tak? Doradcy finansowi, księgowi to są osoby, które Ci na pewno pomogą. Także Bardzo ważne rzeczy. Jeżeli postanawiasz osiągnąć sukces, musisz otaczać się albo pozytywnymi ludźmi, albo chociaż nie otaczać się negatywnymi ludźmi. Musisz zacząć podejmować decyzje. Jeżeli chcesz coś osiągnąć, to niestety musisz znaleźć jakieś rozwiązanie. Nie wszystkie będą fajne, ale na przykład czasem trzeba się przeprowadzić. Jeżeli chcesz kupować nieruchomości, a mieszkasz na przykład w Londynie i to może zająć po prostu kilkanaście lat dłużej, zanim będziesz miał tą zdolność kredytową i zanim uda Ci się uzbierać na depozyt, to może łatwiejszym rozwiązaniem jest rzucić wszystko i po prostu się przeprowadzić na północ, gdzie od razu kupisz taką nieruchomość. To są tylko wskazówki z mojej strony. Na podstawie moich doświadczeń ja musiałam się trochę nakombinować, żeby właśnie ruszyć z tym kapitałem. Powiem Wam, że jak się już kupi tą pierwszą, drugą, to już później rusza troszeczkę szybciej to wszystko, także mam nadzieję, że to wideo pomoże Wam w jakiś sposób, że znajdziecie coś, czego nie wiedzieliście albo na co zwrócić uwagę. Ważne, żeby analizować każdy krok, jaki podejmujecie, gdzie teraz jesteście i te ramy czasowe, tak, że no jak mniej więcej w jakim czasie chcielibyście dokończyć mini cele i osiągnąć ten główny cel, tak, bo mi się wydaje, że cel w życiu mieć to chyba bardzo ważne, ale to już tak naprawdę od Was zależy. Jeżeli byście chcieli usłyszeć troszeczkę więcej na jakiś temat, zapraszam do komentarzy. Powiedzcie, czy Wam się podobało, jeżeli Wam się nie podobało, no to okej, to też powiedzcie. Także kończę. Miało być krótko, jest 17 minut. Ja Wam życzę samych sukcesów i pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Cześć, pa!